Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja. Dzisiaj będziemy robić anteny ze śmieci. Potrzebna nam będzie oczywiście taśma, dwie puszeczki, ważne, żeby to były takie no, no półlitrówki, takie wysokie. Wieszak, najlepiej by było, żeby był z takim no, dzyndzlem, który pozwoli nam dosyć wygodnie zamontować antenę już na miejscu. Oraz oczywiście koaks, najlepiej już z gotową wtyczką antenową. Przystępujemy więc do pracy. Na początek pierwsze co, to, przy, to przygotowujemy kabel. Właśnie tutaj pokazuję Wam, co mniej więcej będzie nam potrzebne oraz jak to zrobić. Na początku ucinamy tą gumę, czy co to jest. Wyciągamy oplot, go tak jakoś splatamy. Potem jeszcze raz o, odcinamy kabla, żeby wydobyć z niego ten, ten miedziany drut. Następnie bierzemy puszkę, jedną z końcówek. Najważniejsze, naprawdę musicie ten kapsel tak ruszyć, żeby go nie urwać, bo przy tych puszkach od, od monsterków to jest naprawdę łatwe. Wiem, co mówię. I zakręcamy na początku jedną stronę. Tutaj musicie zobaczyć, jak się męczę. Bo mam dwie lewe ręce i chyba naprawdę pusty mózg. Jedna strona jest już gotowa i widać moje włosy. Teraz czas na część drugą. I naprawdę uważajcie, żeby się tym drutem nie pokaleczyć. Wiem, o czym mówię. Tutaj również robimy to samo i również zakręcamy ten drut. Najwa- najważniejsze jest to, żeby zrobić to naprawdę porządnie, żeby to zakręcić naprawdę dobrze. A kiedy ja się męczę, to w tle możecie zaobserwować Melkę, która akurat postanowiła się napić. I nie żeby coś, to jest świnka morska. Ludzie, to nie są chomiki, ja mam świnki morskie.
Jezu, długo się jeszcze będziesz męczył, ziomek. Dobra, jest, jest zrobione. Jakoś tak to powinno mniej więcej wyglądać i Melka się tam męczy z poidłem. Biedna no Melka, postawcie dla niej znicz w komentarzach. Teraz bierzemy nasz wieszak i w tym momencie potrzebna nam będzie pomoc drugiej osoby albo po prostu jakaś, nie wiem, dodatkowa ręka czy coś, jak jesteście alienami, czy nie wiem, urodziliście się w Prypeci czy coś. Bierzemy nasze puszki i jakoś tak to mniej więcej odmierzamy. Najważniejsze jest to, żeby odległość między puszkami wynosiła pięć centymetrów. Ja mam to już tutaj na tym wieszaku zaznaczone, ale proszę Was, odmierzcie to sobie i zaznaczcie. Ta odległość jest naprawdę bardzo ważna. W momencie, kiedy macie już ją odmierzoną, teraz po prostu wystarczy puszki do wieszaka przykleić. To chyba najłatwiejszy etap, jaki możecie sobie jedynie wyobrazić. Najłatwiejszy, a zarazem najcięższy. I antena prawie gotowa. To samo, co udało mi się zrobić z tą pierwszą puszką, musicie też zrobić z drugą.
No i antena jest już gotowa. Jest idealnie zmontowana. I jak nie macie koaksa zakończonego wtyczką antenową, to tą wtyczkę po prostu doróbcie, tak będzie najlepiej. Ale proszę Was, nie zapomnijcie o niej, bo w końcu jakoś tą antenę do telewizora podłączyć musicie. No przecież musicie jakoś, nie? Na tym etapie kończy się etap z montażem anteny, więc zapraszam Was na krótki test. Hej, cześć, witajcie! Witam Was jakieś dwa dni później w części drugiej i jakby ktoś pytał, to nagrywam to z ręki, więc obraz będzie się troszeczkę trząsł, bo chcę też używać pilota i Wam pokazywać. Na początek dodam, że korzystam z troszkę innej anteny, która wisi tutaj, no już można śmiało powiedzieć, że z parę dobrych miesięcy. Ale jak widać trzyma się. Właśnie jedynym warunkiem jest to, że te puszki na początku je trzeba umyć. To jest antena wewnętrzna, ja z niej korzystam jako antena właśnie wewnętrzna. I też wa- warto wziąć pod uwagę to, że mój telewizor y, wspiera już H E W C. Więc jest tutaj też dostęp do kanałów czeskich, są oczywiście kanały też radiowe. Tutaj jest osiemdziesiąt osiem kanałów. Teoretycznie, jeżeli byście mieszkali w mojej okolicy, to nawet by Wam się udało złapać i dziewięćdziesiąt trzy kanały, ponieważ no, większość kanałów po prostu z, no, z, z, najzwyczajniej w świecie, w świecie postanowiłem usunąć, gdyż były to kanały kodowane no, z, z multiplexu czwartego telewizji naziemnej, gdyż o niej przecież tutaj jest mowa. To był bodajże chyba kanał siedemdziesiąty pierwszy, taki mój ulubiony kanał czeski przede wszystkim. Nie, jednak nie. <laughs> To był jakiś... To był... Ech, tak, pomyliłem się. W sumie ja korzystam z tego pilota trochę na ślepo. Jest to kanał czeski, ponieważ tak również yy, byłem tutaj Wam dodam zrzut ekranu z aplikacji T V B T Finder. No jak widać, jest problem z kanałami czeskimi u mnie. Z tym, że teraz nie wiem, czy jest to yy, no, no, no sytuacja powiązana bezpośrednio z, no, z, z propagacją, czy to wina po prostu samej anteny, która już po prostu powoli nie domaga i prawdopodobnie yy, będzie to po prostu wada puszek, które jednak yy, mają dosyć ciężkie życie tam na górze. Zresztą pokażę Wam miejsce, w którym ta antena się u mnie znajduje, ponieważ również mam tego zdjęcie. Właśnie tutaj jest taki problem z tymi kanałami. Wystarczy tą antenę tak jakby troszkę ruszyć za kabel i te kanały będą działały. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Kompletnie nie wiem, więc niestety Wam tego nie powiem.
Aczkolwiek pozostałe kanały, one tutaj chodzą dobrze. Ma, odbieram dosyć dobrze kanały czeskie, jak właśnie widać. Odbieram dosyć dobrze przede wszystkim kanały polskie, no Multiplex trzeci, który w sumie <laughs> nadawany jest najbliżej, bo w Raciborzu odbieram go niemalże idealnie. Więc jeżeli potrzebujecie anteny, żeby tak oglądać telewizję na już, nie zależy Wam na tym, żeby tam było jakoś dużo kanałów czy coś, jak najbardziej z tej anteny możecie skorzystać na chwilę, jeżeli no w tej chwili po prostu nie możecie skorzystać z oferty telewizji kablowej, bądź y, telewizji poprzez światłowód, bądź whatever. Możecie to, możecie to wykorzystać jak najbardziej, jednakże mam co, mam co do tej anteny jedno pewne zastrzeżenie. Y, Ta antena, ona jest naprawdę no, wrażliwa na miejsce, w jakim ją umieścicie. Ona jest na to naprawdę wrażliwa i lepiej by było, żebyście jednak dali tą antenę w parę różnych miejsc, po prostu wyszukali tych no, kanałów po parę razy nawet. Tym sposobem uda Wam się znaleźć odpowiednie miejsce, gdzie ta antena będzie tak jakby sprawowała się najlepiej. I ja to Wam mówię no, z własnego doświadczenia, ponieważ no, z, z takiego typu anten korzystam już <laughs> niemalże przez rok. Ponieważ pierwszą antenę udało mi się skonstruować i podłączyć w, nie wiem, gdzieś chyba w kwietniu. Podam Wam dokładną datę na ekranie. Jeszcze jedną dosyć istotną uwagą, o której, fakt przyznaję się, zapomniałem, jest właśnie y, H E F C, gdyż, y, jak doskonale wiecie, już teraz rozpoczyna się etap, y, który <laughs> niestety zakończy erę telewizji D V B T, gdyż jak wiadomo zaczyna się era telewizji D V B T dwa, co jest uzas-, co jest uzasadnione no, zwolnieniem pasma dla sieci pięć G. Ta antena Wam w niczym nie pomoże, jeżeli nie będziecie mieli telewizora zgodnego z tym właśnie no, standardem, bądź, de-, bądź dekodera. Więc proszę Was, jeżeli chcecie taką antenę zbudować, miejcie na uwadze to, że niestety, ale lada moment, ta antena po prostu może być dla Was bezużyteczna, jeżeli Wasz telewizor nie, nie wspiera D V B T dwa, bądź nie posiadacie dekodera odpowiedniego do właśnie odbioru tego standardu. Więc y, dobra, ja już przestaję gadać. Troszeczkę podgłośnie, pozwolę Wam nieco pooglądać telewizji.
Próbuję jakoś dotrzymać, mam pracujesz.
Tak już myślę. Słów samemu
Wszystko bym ci opowiedział.
Najsłabsze ogniwo w teamie.
Myślisz?
Tak.
No nie. Działa dalej, zwalcza też przyczyny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mówi, że w ogóle o tym nie wiedział, co przecież byłoby dla niego bardziej korzystne. Tylko cały czas powtarza, że wczoraj. Dlaczego?
Tu cisza i spokój. Co się wyprawia?
Go back, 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 back.
Nie czekaj na kogoś, rób po prostu to, co chcesz, to sobie rób i się nie przejmuj. I just like this ring at the store. I saw something on Instagram text.
Ile dostanę, jak zostawię samochód? Mam raka szóstego. No, ratunku, macie suszarkę błąd. Musi je obrać i zeskrobać w jak najszersze paski.
Hm, Galileo, strasznie lubię to oglądać.
Zamiast makaronu będą same warzywa.
No ale obejrzę sobie kiedy indziej. Mam też dekoder od y, I P T V, czyli telewizji światłowodowej.
Mają kształt prawdziwych wstążek. Wcale nie takich cierpkich.
Więc mogę sobie w razie czego cofnąć. Z anteny i tak czy siak w sumie korzystam jedynie po to, żeby oglądać kanały czeskie, gdyż ich dosłownie nigdzie w telewizji kablowej nie ma.
Z jednego szparagi mamy górę makaronu. Tak samo mają wyglądać makaron. Teraz widzisz dokąd
Nie ma tego dosłownie nigdzie. Niestety nie dysponuję yy, anteną no, no, satelitarną, więc niestety.
Przykładem Dla wykorzystania jest możliwe zdrabianie solą pieprzem.
I tak się podejrzewam, nie byłbym jej jak dobrze ustawić. Dobra, przymykam się z powrotem.
Dodaj paski warzyw
Przechodzę jednak bardziej na kanały czeskie,
Chce może danie posypać.
które właśnie niezbyt też chcą tutaj u mnie ruszyć. Właśnie jest ten problem. W, w szczególności jest problem z multiplexem bodajże. Nie mam multiplexów dwudziestego pierwszego, to był chyba bodajże i dwudziestego drugiego. W sensie nie mam kanałów y, czeskiej telewizji i właśnie brakuje mi no, tego no, no multiplexu, y, gdzie właśnie jest, są kanały Prima, y, jest ten kanał właśnie Nalate se na digitalni wysylani, chyba tak to się mówi, nie wiem jeszcze, kaleczy język czeski. To jest w sumie dosyć dziwne, bo mieszkam jakieś dwadzieścia kilometrów od granicy. Ja w sumie też już niedawno tam w Czechach nie było. Trudno, kiedyś odwiedzę. Właśnie tutaj jest ta dziwna an- anomalia. Ona się dzieje właśnie na tym no multiplexie i jednego no multiplexu nie mam w ogóle. Tutaj właśnie jest ta dziwna anomalia, że niby brak sygnału, ale sygnał jest naprawdę słaby. Ale ten no multiplex on chodzi pięknie. Więc znowu się przymknę i oglądajcie sobie. Miłego oglądania.
Jste ho za dcerou. Je to tak dva roky. Věděl jste, že je hledaný? Ne, to ne. Proč? Ne, ale zase jako když ty děcka připravíte na ten stresovky jako celoživotní, tak to brzo, tak to je, to je...
Żywe. Jak ja kocham bardzo język czeski.
Já teď tomu trošku řekl, že to jezdila na že popřípadě zabrzdit oproti růstu příjmu.
Ano.
Ty povinné výdaje v tom objemu zhruba dvě stě miliard. A tam
Protože mi slíbil, že se se mnou pak dá rozvést a že všechny papíry podepíše. My jsme
Historie farmboletu. Jen je pikantní kuře v kombinaci s lahodným sýrem, který se
Dobra, zostawię wam tę reklamę na kanale Seznam C Z i się z wami oficjalnie pożegnam, więc to byłem ja, Węgrzynowski, albo też po prostu Kasper, jak kto woli, możecie mi mówić, jak chcecie. To był film o antenie zrobionej z kompletnych śmieci. Jezu, co to jest? Jakiś folut żabu, co to jest? Jezu Chryste. Mniejsza z tym. To byłem ja. No, w roli głównej śmieci przetworzone w dosyć dobrą antenę do odbioru telewizji naziemnej. A za kamerą, no zgadnijcie kto, właśnie wcześniej wspomniany pan Węgrzyn. No i to w sumie koniec. Pozdrawiam was, no i hej!